Siema, siema, jestem Gabrysol. A jeżeli podobają Ci się moje filmy, to łapę w górę i subskrybuj dzwoneczkiem. To mi bardzo pomaga mi się rozwijać na moim kanale. Ja już nie przedłużam, lecimy z tematem. Dzisiaj ogólnie, nie wiem, czy wiecie, no ale była dziś aktualizacja. Właśnie z tego powodu e, robię ten odcineczek, no ale też drugiego. No bo em, pamiętacie, jak był, em, że na przykład em, Squeak już w grze i wypróbowuje go, no to naprawdę jesteście szefami, ile tam było wyświetleń normalnie. Dzięki za lajki, dzięki za wyświetlenia. No i co? Ja robię to samo, tylko że z inną postacią. Ale dobra. Nie wiem, czy wiecie, no ale za cztery dni, no jest koniec sezonu. Ja mam aktualnie karnet siedemdziesiąty poziom. Yy, no i ogólnie to jest dużo, kilka, no dużo skinków. Yy, no i na przykład jest tutaj, ale no nie o to chodzi. Dobra, ogólnie yy, dwa postacie mają wejść. Dwie postacie. <laughs> Moja ortografia, widzowie, normalnie. Dobra, jestem. No ale wyszła nowa postać, czyli Buzz. No i ma nowy styl, czyli Buzzasin, bo na przykład nie ma takiej Buzzasin, jest płom... połykaczka ognia, wsparcie, no albo nie wiem, wsparcie, no albo miotacz. A to jest jakby nowa, jakby, że powiem, rasa. No i Buzzasin. Ogólnie nazywa się Buzz, Buzzasin, no chromatyczny w karnecie. No i też yy, jest w tym odcinku animacja przegrywania, wygrywania do niego skin, chociaż powinien. A dobra. No i dobra, ogólnie to to jest taki, nie wiem, czy wiecie, ale to jest kwiat rozy, który ożył, no i który jest ratownikiem.
Don't be salty.
Yy, no ogólnie ma taki wstęp, no i posłuchajcie sami, jaki ma głos.
Let the saving begin! First aid fury! Stand back. Trained professional here. Yeah!
No ogólnie on ma cztery głosy. No i dobra. Ym, jego atak to Buzi. Ym, super atak to torpedowy rzut.
No i dobra. Ja go jeszcze, widzowie, nie wypróbowałem, ale troszkę to jest gadżet. Zapasowa bojka. No już są, jest jedna gwiezdna moc, czy Star Power, <laughs> gwiezdna moc. Wzmocnienie torpedy. Dobra, a my już go wypróbujemy. No i premiera tego skina jest w sezonie siódmym. No, kto by się spodziewał. Dobra. I ja już wam, widzowie, śpieszę z pomocą, o co z tym kółkiem chodzi. Słuchajcie, mamy kółko. Oczywiście to jest postać na blisko. No i dobra, jeśli wejdziecie tym kółki, kółkiem, kółkiem jakiegoś przeciwnika, to nie musicie go bić i ult się sam ładuje, patrzcie. Ja na tego bossa biorę, nie ma, nie jest kółku i nie wiesz. Teraz ten ładuje się ulcik, a ja nawet go, słuchajcie, nie biję. I więc według mnie ta postać jest O P, no ale jeszcze nie koniec. No i jak oglądaliście Brawl Talka, no przepraszam, że ogólnie Brawl Talka nie nagrałem, ale sam go nie oglądałem, więc ogólnie no. Oj, dobra. Ogólnie ten ult przyciąga nas. No i też zamraża przeciwnika na y, dwie sekundy. No ogólnie jest bardzo O P, jak widzicie już. Więc no. No ale dobra. Już lecę. No i pewnie się zastanawiacie, co te kółko daje. Ja ogólnie myślałam później, że to jakoś zadaje obrażenia, ale nie, słuchajcie. To jest u każdego, u każdego zadymiarza, bo to kółko oznacza nasz spawn. Czyli tak, tak nasz spawn wygląda. I teraz możemy też go zobaczyć w gierce, a nie jak się robi mapę. No więc ogólnie no myślę, że fajny dodatek. Bardzo fajny. No i ogólnie świetny to jest tym, że nawet nie trzeba bić, a już jest ult. Więc no, no i ma taką emotkę. No i dobra. I to w sumie tyle, widzowie. Ja już wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie. Cześć!